Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej części z C S A. Oczywiście to powinna być seria, czyli jak nie grać w C S A bardziej, albo moje, moje, moja nauka w C S A. O, pierwszy siadł. Cud w ogóle. Bo mi to bardzo kiepsko idzie i wiecie co? Postanowiłem, że jak będę w to grał, to będę, będę mało gadał, bo zauważyłem, że jak gadam, to kompletnie nie jestem w stanie to już ugrać. No nie umiem po prostu jednocześnie, jednocześnie tyle rzeczy robić. Co tu się dzieje? Mam cię. Ach, kurde. Z tyłu mnie obtegował. Poszedł sobie. Ale ja jestem taki, no, no delikatny strzałek. <laughs> Ale dostał. Dostał już. O kurde, a z tamtej strony mi obeszli. Tam gdzieś jakiś ziomek jest. Oj, dużo ich tam jest. Jezus, nie mam szans. Kurde. Idę tu. Nie wiem, muszę tą podkładkę. Może mi się uda to dzisiaj sobie skoczę jeszcze gdzieś. Kupić tą podkładkę, bo masakra jest z podkładki. To ten jest za mnie wystraszył ziomek. Wystaw się. Zabił go? Ach. Tam poleci. Tutaj nie. Okej, idziemy dalej. O, fuck. Tu, kurde. Wszędzie. Do mnie z wszystkich stron strzelają. Uparciuchy jedne. Nawet kury nie mogę trafić. Hmm. Kura, kurde. Te kury są tu przerąbane. Gdzie oni wszyscy sobie poszli? Zostawili mnie. Normalnie mnie zostawili. Jezus, tylko trzech zabiłem, oni już tylu. Oni już tylu. Idę do ziomków. W kupie siła, jak to mówią.
O! Dostałem. O, jeszcze mnie ściągnął, mi się wydawało, że już byłem schowany za ścianą. Patrzcie mi kumpli. Ktoś tam był, ale nie wiem. A to mój! <laughs> Na swojego to mam cele. Jezus. Jezus, mam tylko asysty. Więcej swoich, żem trafił. No, kurde, tak się zlał mi z tym napisem tam, że nie wiedziałem, czy go trafiam, czy nie. No i widzicie, tak jestem właśnie sobie w tą gierkę. A co ty tu robisz, gościu? Bez jaj! <laughs> Z nożem mnie atakuje. A dwóch teraz siadło. A, tamtego nie strzelił, a we mnie strzelił. Aż mnie zabolało. Kurde. Kurde. Lepsi są, no, no nic nie poradzę. To na pewno, lepsze jest to, że to na pewno dzieciaczki mnie tak tu łoją. O, ale po, no pójść, jak obrywał teraz. Teraz to tyle dostał przecież, a, a dalej się trzymał. Żeby tak słabo mu brało? Może tak słabo brało. Kto tam tego ściągnął jednego? Jak wy to stąd idziecie, to ja idę tu. Tam są. Gdzie oni są? Kurde, po co się odwracałem do tyłu? No po co? Hmm. Jezus, nie mówcie, że był za mną, gościu mnie nożem zadźgał. Masakra. Boże. Jak on mnie zabił? Przez ścianę, kurde, przecież tu mnie przestrzelił. Że on był jak byk ze ścianą.
Jak byk był za ścianą. Jak byk był za ścianą. I kto mnie zabił? Nie, no to dziwne to jest, że oni strzelają mnie przez to. A co ty tu robisz, ziomek? Eee, no to dziwne, że to jest, on mnie dźgnie raz nożem, mnie zabija, a ja go kurde. A ja go tyle rozstrzelałem. Tu jest ziomeczek, był przynajmniej. Padł. No widzicie, tak to jest. Jeden dzień dość... Ja pierdzielę. Dość się da grać w jeden dzień, a drugi dzień już się nie da grać. Mogłem wyskoczyć, on skokiem wszedł. Jezu. Tu, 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 nie. Nie, to jest w ogóle niemożliwe. To jest niemożliwe. No właśnie. Jak to się dzieje na przykład, że on mi trafi raz, nieraz, a ginę, a ja nieraz muszę przetegować go cały magazynek, żeby go zabić. To jest, nie wiem, dziwne. Ach, kurde. Good one, tak. Good one. Asysta. Asysta. Jak kangur. Jakiś dobry ten gość jest. Ale padł. Alright, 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 alright. Alright. Idź pan w hu! Ach, już nie miałem szans. Ale trzech sprzątłem. Bez śmierci. Aaaa, nie stej, to stej mnie zajebie. <laughs> To jest po prostu... To jest po prostu nie wiem. Wszyscy kucają. No nie wiem, może ten przykucak coś daje, bo może rzeczywiście, może coś daje. Znaczy wiem, że coś z celnością to ma. Kurde. Nice shotę. E, no dostałeś w głowę, gość.
E, no. Kurde. <laughs> Ile jestem najgorszy? E, nie, jest gorszy. Chyba że dostał. Przypadkowo teraz. Wiedziałem. Wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem. To jest oszustwo. Grałem na cheata. O, chciałem go jeszcze jebnąć. Z malutkiego pistolecika. Dobra. Ciul. Najgorszy prawie. Ktoś musi być najgorszy, nie? Dobra, będę się tak uczył co chwila i teraz na jakiś czas wrzucał jakiś taki zrypany filmik. Na razie, cześć.